Trzy największe plusy dresu.
Pierwszy, największy plus tego dresu to uniwersalność. Ten dresik świetnie nadaje się na wyjście ze znajomymi, na wędkowanie, ale jeśli ktoś chce, żeby to był dres bardzo wyjściowy, to świetnie również sprawdzi się na imprezę do cioci, czy nawet na wyjście do kościoła. Jeśli chcecie, możecie być w nim również raperem, świetnie kaptur w tym fetuje, na tyle duży Great Fish napis. Więc tak jak powiedziałem, uniwersalność tego dresu jest naprawdę ogromna. Drugi ogromny atut tego dresu to komfort termiczny. Świetnie trzyma ciepło, ponieważ jest wykonany właśnie z takiego polaru pod spodem, który idealnie utrzymuje właśnie ciepło. Spodnie dresowe również są właśnie docieplane takim właśnie polarkiem, świetnie to fetuje. Ściągacze właśnie na końcach, jeśli chodzi o spodnie, na bluzie tutaj oraz właśnie na rękawach. Dzięki temu jest właśnie w tym bardzo duży komfort. No i trójeczka, jeśli chodzi o ten dres, no to oczywiście jakość samego wykonania. Dzięki temu, że jest to właśnie wysoka jakość, można powiedzieć jakość premium, w tym dresie pochodzicie bardzo długo i zawsze będzie świetnie wyglądał. Tyle ode mnie, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do zakupu właśnie takiego outfitu. Pozdro, Tony, siemka.